Cześć, dzisiaj chcę Wam zaprezentować super tablet ponad trzynastocalowy z aparatami do robienia zdjęć zarówno z tyłu, jak i z przodu, z najnowszym oprogramowaniem, zarówno jeśli chodzi o Android, ale także A I, który w cenie poniżej tysiąca złotych możemy mieć zarówno z bezprzewodową klawiaturą, myszką, a także innymi dodatkami, ale najważniejsze to, jak ten tablet działa, czy oprogramowanie nie zawiesza się, czy ten tablet nadaje się do poważnej pracy, ale także do zabawy dla nastolatków i również to przetestuję dla Was w tej recenzji. Pad dwieście to najnowszy tablet od firmy Oscal. Dopiero co odbyła się jego premiera, ale firma Oscal już od dawna produkuje bardzo dobre i tanie tablety, które możemy kupić między innymi na Allegro, na Amazon, ale także w stacjonarnych sklepach w Polsce. Natomiast najlepsze oferty najnowszych modeli znajdziemy na stronie Amazon, na przykład Amazon kropka D E, gdzie mamy do wyboru ten najnowszy tablet Pad dwieście w konfiguracji z pamięcią wewnętrzną sto dwadzieścia osiem gigabajtów lub z pamięcią dwieście pięćdziesiąt sześć. I od razu Wam podpowiem, że w opisie do tego filmu macie kody rabatowe, dlatego nie sugerujcie się ceną ponad trzysta euro, dlatego że jeśli wykorzystacie mój kod rabatowy, na którym ja nic nie zarobię, wy zyskacie około siedemdziesiąt euro. Linki bezpośrednio do strony Amazon kropka D E, z której wyślą Wam przesyłkę również do Polski, macie w opisie do tego filmu wraz z kodami rabatowymi. Po dodaniu tableta do koszyka przechodzimy dalej i tam mamy pozycję na wpisanie kodu rabatowego. Dzięki temu za model z pamięcią sto dwadzieścia osiem gigabajtów zapłacicie około dziewięćset złotych, a za ten model z pamięcią dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów zapłacicie nieco ponad tysiąc złotych. Chyba że kupicie tablety na firmę, na fakturę V A T, wtedy nie zapłacicie V A T u i tablety będą kosztowały Was jeszcze taniej. To naprawdę okazja. Nie zagłębiając się na tym etapie w szczegóły danych technicznych, przechodzimy do rozpakowania, bo nie ukrywam, że ja naprawdę byłem bardzo mile zaskoczony, jak bogaty to zestaw. Eleganckie, twarde opakowanie, idealne na prezent, na przykład prezent komunijny, a do tego nawet dostajemy osłonę wyświetlacza. Sztywną osłonę wyświetlacza, czyli szkło ochronne, a do tego tablet już jest włożony w etui, w bardzo eleganckie etui, które również zabezpiecza sam tablet, ale także służy jako podstawka. I to zresztą zobaczycie za chwilkę. Przypomnijcie sobie cenę tego tabletu, bo w zestawie dostajemy nawet bezprzewodową klawiaturę. Łatwo ją zesparujemy z samym tabletem i możemy korzystać z tego tabletu jak z normalnego komputera przenośnego, jak z laptopa. Co ważne, ta bezprzewodowa klawiatura jest ładowana poprzez U S B typu C, ma wbudowany akumulator. Dostajemy też rysik, bardzo przydatny na przykład podczas pracy, żeby nie palcować naszego tabletu, ale także dostajemy piętnastowoltową ładowarkę. Chociaż nie ukrywam, że ja ostatnio używam tylko mojej bardzo mocnej ładowarki sto czterdzieści watów od firmy Your Room, którą mogę ładować aż pięć urządzeń jednocześnie. Do tego mam dwa wbudowane przewody. Dostępna jest również na Allegro, a link pozostawię Wam w opisie do tego filmu, bo naprawdę warto się nią zainteresować. Do tabletu dostajemy szpilkę, żeby móc włożyć kartę SIM, tak, bo ten tablet ma również możliwość włożenia karty SIM po to, żeby mieć internet na przykład cztery G. Dostajemy słuchawki na jacka oraz bardzo fajną, bezprzewodową myszkę, super leży w dłoni, zasilaną poprzez dwie baterie, potocznie zwanymi cienkimi paluszkami. Szczerze mówiąc, to naprawdę fajna zabawa, gdy położymy ten tablet przed sobą, nie musimy się do niego zbliżać i scrollujemy sobie internet za pomocą bezprzewodowej myszki. Co więcej, wiele gier znacznie lepiej się gra za pomocą bezprzewodowej myszki bądź też klawiatury. Firma Oscal do swojego najnowszego tabletu Pad dwieście daje nam te akcesoria gratis, a zobaczcie, jak to wygląda w konkurencyjnych firmach, bo zazwyczaj za tego typu dodatki musimy słono zapłacić. Ale zanim przejdziemy do gry bądź pracy, przyjrzyjmy się samemu tabletowi, który ma ogromny wyświetlacz, aż sto dwadzieścia herców, tysiąc dwieście na tysiąc dziewięćset dwadzieścia rozdzielczość, bardzo pojemną baterię, bo aż osiem tysięcy trzysta miliamperogodzin, pamięć RAM dwadzieścia cztery, a jeśli chodzi o dysk, to w moim przypadku dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, które mogę powiększyć o kartę pamięci nawet do dwóch terabajtów. Jakość tego tabletu jest naprawdę imponująca, aparat ma szesnaście megapikseli, ale gdy go wyciągniemy z tego oryginalnego etui, to dopiero widzimy, jak ten tablet jest cienki. Ma bardzo fajny wyświetlacz z cienkimi ramkami, ale sam tablet również jest bardzo cieniutki. Od góry mamy dwa przyciski służące między innymi do zgłośnienia bądź ściszenia. Są również przydatne, jeśli wykonujemy zdjęcia tym tabletem. Z lewej strony mamy po pierwsze gniazdo U S B typu C do ładowania, po drugie wejście na kartę pamięci, ale także karty SIM. Mamy gniazdo jack słuchawkowe, no i oczywiście główny przycisk do włączenia bądź też wzbudzenia tabletu. Od spodu mamy dwa głośniki. Jest to tablet, który gra stereo. Jaki dźwięk się wydobywa z tego tabletu, zobaczycie za chwilkę. I tą szpileczką, tak jak w telefonach, możemy sobie wysunąć odpowiednią kratkę na kartę SIM oraz kartę pamięci. Bo jak wspominałem, z tego tabletu nawet możemy dzwonić za pomocą kart SIM, również tych naszych polskich. Próbowałem, testowałem, ale także możemy rozszerzyć pamięć nawet do dwóch terabajtów.
Tauron Dystrybucja S A.
Pierwsze uruchomienie oraz konfiguracja jest bardzo prosta, tak jak w każdym innym tablecie czy też telefonie z systemem Android. Tutaj mamy Android szesnaście. Chciałbym też dodać, że to gniazdo U S B typu C służy do ładowania, ale również do przesyłania plików. Proces konfiguracji przebiegł bardzo szybko, sprawnie. Możemy sobie nawet pobrać nasze dane z chmury z poprzedniego tableta.
I tablet jest gotowy do pracy, do zabawy, więc sprawdźmy, jak on działa. Dostarczone przez producenta etui może nam służyć jako podstawka. I proszę mi wierzyć na słowo, że ten wyświetlacz jest na tyle duży, w dodatku z tą klawiaturą i z bezprzewodową myszką ma się wrażenie, jakby pracowało się na fajnym laptopie. Przy czym ten tablet nadal waży tylko około kilograma, dzięki temu jest łatwy w transporcie. Ma najnowsze oprogramowanie, w tym nawet Gemini A I, a dzięki pojemnej baterii możemy na nim pracować nawet do dwudziestu czterech godzin. Oczywiście wszystko zależy, do czego go będziemy używali. Mówiąc o najnowszym oprogramowaniu, mam na myśli nie tylko wszystkie dodatki związane A I z Gemini, ale także z Androidem szesnaście plus nakładka Dock O S pięć zero. To w połączeniu z tym gigantycznym wyświetlaczem, który ma odświeżanie aż sto dwadzieścia gigaherców oraz odtwarza w rozdzielczości Full H D, sprawia, że po pierwsze ten tablet świetnie radzi sobie z odtwarzaniem wszelkich aplikacji, ale po drugie na nim doskonale ogląda się filmy na YouTube, jak również na Netflixie. Firma Oscal produkuje również projektory. Jeden z nich miałem ostatnio przyjemność przetestować. Znajdziecie go na moim kanale. A jak oceniacie dźwięk z tego tableta?
Oraz matowymi dodatkami, który ma bardzo jasną lampę, bo aż tysiąc czterysta lumenów, obsługuje obraz cztery K.
Oczywiście możecie go zesparować ze swoimi głośnikami Bluetooth. I przy tym muszę podkreślić, że tablet jest wyposażony w Bluetooth pięć zero. Co to oznacza w praktyce? Stabilne połączenie bezprzewodowe z słuchawkami, głośnikami, z klawiaturą, z myszką, a że obsługuje standard A dwa D F oraz Long Energy, to możemy liczyć na wysoką jakość dźwięku oraz oszczędność baterii, nawet gdy mamy podłączone te wszystkie akcesoria. Mamy też Wi-Fi pięć zero, ale pamiętajmy, że ten tablet ma możliwość włożenia karty SIM, a dzięki temu możemy liczyć na internet, nawet jeśli będziemy poza zasięgiem Wi-Fi. Pad dwieście obsługuje cztery G L T E, a nawet pięć G, a tego z pewnością pozazdroszczą Wam użytkownicy dużo droższych, tak zwanych markowych tabletów. Zresztą podobnie jak tego zestawu akcesorii, które otrzymujecie już w cenie wraz z tabletem Oscal Pad dwieście, bo gdybyście mieli tablet Apple albo Samsung, to za sam rysik, klawiaturę oraz myszkę bezprzewodową zapłacilibyście znacznie więcej niż za tablet Oscal Pad dwieście. Warto mieć bezprzewodową klawiaturę, bo dzięki niej dużo szybciej napiszecie jakikolwiek dokument, ale także łatwiej pisze się maile. Ja wiem, że dzięki Gemini możemy dyktować treść, ale ja na przykład często lubię sam pisać tą treść, a i myszka bezprzewodowa ułatwia nam sterowanie naszym tabletem na odległość, nie muszę wstawać do niego, mogę przełączyć co chcę zdalnie, a dodatkowo tą klawiaturę bezprzewodową mogę podłączyć do mojego telewizora, pomimo że nie jest firmy Oscal, tak jak i samą myszkę mogę również podłączyć do zupełnie innego urządzenia bezprzewodowo.
Jeśli chodzi o wykorzystanie tabletu do gier, to jak najbardziej spełnia on swoją funkcję. Oczywiście to nie jest typowy komputer gamingowy, ale bez trudu poradzi sobie z większością gier, na których najczęściej gra nastoletnia młodzież, co potwierdza również moja córka.
Powiedz, jak ci się gra na tym tablecie nowym?
No bardzo fajnie, bo jest też duży ekran i się płynnie gra.
Ale nie ma jakichś zawieszek, nie wiesza się w ogóle e, i te kolory, czy też e, prędkość działania jest odpowiednia?
Tak, wszystko jest dobrze.
Lepiej niż w twoim dotychczasowym, tym mniejszym tablecie?
Tak o wiele, bo jest większy i płynniejszy. Płynniej gra.
Reasumując, w cenie około dziewięćset złotych otrzymujemy tablet z gigantycznym wyświetlaczem, który może pracować zarówno w poziomie, jak i w pionie, który świetnie sprawdzi się jako tablet do pracy, do gier, a nawet do nawigacji samochodowej. Tablet z bardzo bogatym zestawem akcesoriów wysokiej jakości, dzięki czemu mamy tak naprawdę laptopa w cenie tableta, do użytku praktycznie od zaraz po wyjęciu z pudełka, z najnowszym oprogramowaniem Android, ale także Gemini A I, który ma bardzo pojemną i wytrzymałą baterię, a dodatkowo pamięć wbudowaną aż dwieście pięćdziesiąt gigabajtów oraz możliwość rozbudowania o karty pamięci. Do tego sześć giga RAM wbudowane w tablet i dodatkowo szesnaście RAM wirtualnych. Tablet poza stabilnym Bluetoothem i Wi-Fi ma również możliwość włożenia karty SIM i dzięki temu mamy internet cztery G, a nawet pięć G, ale także możliwość rozmawiania przez tablet, tak jak przez zwykły telefon komórkowy. Szczerze przyznam, że ten tablet używam już od ponad miesiąca i nie zauważyłem żadnej istotnej wady. Wręcz przeciwnie, wcześniej stale korzystałem z tabletu dziesięciocalowego. Ten gigantyczny ekran z cienkimi ramkami oraz fantastycznym zestawem akcesoriów sprawił, że od teraz to jest mój ulubiony tablet, z którego będę korzystał na co dzień. Dlatego i Wam szczerze i uczciwie go polecam. Zwłaszcza że ma już wprogramowane od producenta bardzo fajne, bezpłatne aplikacje A I, na przykład do tworzenia filmów czy też tworzenia muzyki. Jeśli masz dodatkowe pytania, śmiało napisz je w komentarzu do tego filmu, z pewnością Ci odpiszę. Polecam Ci subskrypcję mojego kanału, bo już wkrótce na nim ukażą się recenzje najnowszych hulajnóg, rowerów elektrycznych, ale także robotów koszących. Kanał specjalizuje się również w dronach i już wkrótce premiera D J I Avata trzysta sześćdziesiąt. Pamiętajcie, że w opisie do tego filmu macie nie tylko link do oferty z Amazon, ale również kody rabatowe. Tymczasem serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Do następnego razu. Hej!